Siemka, to eMKa, witam Was na kolejnym poradniku z Lost Arka. Dzisiaj chcielibyśmy sobie porozmawiać o piosence Song of Resonance, czyli piosence, która może Wam się bardzo mocno przydać w wielu, wielu naprawdę sytuacjach, czy to właśnie w questach, czy to u NPC-ów. Bardzo przydatna, która ma taką umiejętność, że odkrywa niewidzialne rzeczy. Także no cóż, jak zacząć w ogóle zdobywanie czegoś takiego, takiej piosenki? Wystarczy, że sobie pojedziecie na wyspę Freedom Isle, czyli to jest wyspa mniej więcej położona w prawej dolnej części mapy, gdzie na tej wyspie zdobędziecie sobie dużo pirate coinów, czyli tych pirackich monet. Tam są bardzo proste questy, a dają naprawdę kupę, naprawdę kupę tej kasy. I po tym, jeśli Wam jeszcze będzie tam brakowało troszkę, to możecie jakieś inne, pomniejsze wyspy odwiedzić gdzieś w okolicy, bo na wyspach naprawdę fajnie się dostaje tą walutę. Ale na tej wyspie naprawdę powinniście tyle dostać, że powinno Wam wystarczyć. Trzeba udać się następnie na Peyto. No to jest taki stateczek na morzu, bardzo niedaleko właśnie tej wyspy, gdzie po prostu u jednego NPC trzeba sobie podejść po prostu do niego i najzwyczajniej w świecie kupić sobie tą muzyczkę za 16,5 tysiąca tych monet. Czyli tak naprawdę muzyczka, która jest mega przydatna, mega potrzebna, jest do zrobienia dosłownie w jakieś pół godziny. No może maks godzinkę. Wystarczy pojechać sobie właśnie na tą pierwszą wyspę, Freedom, gdzie zdobyć sobie dużo pirate coinów za takie prościutkie quesciki, gdzie potem można jeszcze odwiedzić jakąś w pobliżu mapkę, jakąś wyspę inną, jeśli by nam brakowało, ale nie powinno. I po prostu jedziemy na Peyto i sobie kupujemy taką muzyczkę i możemy tutaj już zacząć misję do kolejnej muzyczki, ale o tej kolejnej muzyczce Wam opowiem już następnym razem, więc zostawiam Was z tym krótkim, prostym poradnikiem. Mam nadzieję, że dacie radę. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku.